Jesteśmy Tobie, Boże, wdzięczni za Twoje słowo. Jesteśmy Tobie wdzięczni za nasze dzisiejsze wspólne zgromadzenie. Dziękujemy, że Ty dałeś nam, pozwoliłeś nam dzisiaj obudzić się. Dałeś nam kolejny dzień. Wszystko, co mamy, dajesz nam z łaski. Jesteśmy błogosławieni zdecydowanie bardziej niż, niż na to zasługujemy. Chcemy wyrazić naszą wdzięczność i chcemy także prosić Ciebie, Boże, żeby dzisiejsze słowo przemawiało do nas z mocą, żebyś Ty posługiwał się Twoim słowem, żebyś posługiwał się mną jako kaznodzieją, do tego, żeby Twoje słowo było zwiastowane zgodnie z Twoją wolą i zgodnie z Twoim zamysłem, żebyś budował Twój Kościół. Amen. Od wersetu trzynastego. Następnie Haman opowiedział swojej żonie Zeresz i swoim przyjaciołom o wszystkim, co go spotkało. Mądrzy zaś jego doradcy i jego żona Zeresz powiedzieli do niego: jeżeli Mordochaj, wobec którego zacząłeś upadać, jest z plemienia żydowskiego, to nie przemożesz go, a raczej całkowicie upadniesz. Gdy oni jeszcze z nim rozmawiali, zjawili się eunuchowie królewscy i szybko sprowadzili Hamana na ucztę, którą przygotowała Estera. Przybył tedy król wraz z Hamanem, aby ucztować u królowej Estery. Również w drugim dniu rzekł król do Estery, napiwszy się wina: o cokolwiek poprosisz, królowo Estero, będzie ci dane, a życzenie twoje aż do połowy królestwa będzie spełnione. W odpowiedzi królowa Estera rzekła: jeśli znalazłam łaskę w twoich oczach, królu, jeśli król uzna to za dobre, to na moją prośbę niech mi zostanie darowane życie, a mój lud na moje życzenie. Wydani bowiem jesteśmy, ja i mój lud, na zagładę, na zabicie, na wytępienie. Gdybyśmy byli, gdybyśmy bowiem zostali sprzedani jako niewolnicy i niewolnice, milczałabym, gdyż niedola ta nie byłaby warta tego, by nią królo, króla niepokojono. Na to król Ahasweros rzekł do królowej Estery: kto to taki, gdzie jest ten, który powziął ten zamysł, aby tak postąpić? Estera odpowiedziała: ciemiężycielem i wrogiem jest Haman, ten zły człowiek. Wtedy Hamana ogarnął lęk przed królem i królową. Wtedy król wściekły wstał od uczty i udał się do ogrodu pałacowego. Haman zaś wstał, aby błagać królową Esterę o życie. Widział bowiem, że nieszczęsny jego kres jest już u króla postanowiony.
Gdy król powrócił z ogrodu pałacowego do domu, gdzie odbywała się uczta, a Haman padł na łoże, na którym spoczywała Estera, król rzekł: czy jeszcze królową zamierzał zgwałcić w mojej obecności w pałacu? Zaledwie król te słowa wypowiedział, a już na twarz Hamana rzucono zasłonę. Wtedy odezwał się do króla Harbona, jeden z eunuchów. Oto w domu Hamana stoi już szubienica na pięćdziesiąt łokci wysoka, sporządzona przez Hamana dla Mordochaja, który przecież korzystną radę dał niegdyś królowi. Rzekł więc król: powieście go na niej. Powiesili tedy Hamana na szubienicy, jaką przygotował dla Mordochaja. Potem wściekłość króla ustała. Czytałem długo, więc będę mówił krótko. Zawsze e, komukolwiek, kto chce zajmować się kaznodziejstwem, zachęcam, polecam, żeby czytać fragment Słowa Bożego, nawet obfity, bo wtedy mamy pewność, że coś mądrego na pewno w kazaniu będzie powiedziane. A Charles Spurgeon napisał kiedyś tak. Mówisz, gdybym miał trochę więcej, byłbym zadowolony. Mylisz się. Jeśli nie jesteś zadowolony z tego, co posiadasz, nie byłbyś zaspokojony nawet, gdybyś podwoił swój stan posiadania. W innym miejscu pisze tak. Zadowolenie człowieka znajduje się w jego umyśle i nie jest zależne od stanu posiadania. Aleksander Wielki, mając świat u stóp, wołał o jeszcze jeden świat do podbicia. Człowiek jest nieustannie niezaspokojony. Człowiek ciągle o czymś marzy, ciągle o czymś śni, ciągle mu czegoś brakuje. Pogoń za spełnieniem, pogoń za posiadaniem czegoś, czego się jeszcze nie ma, obojętnie ile by się nie miało, skłania nas do krzywdzenia siebie i do krzywdzenia innych, tylko po to, żeby wyszarpać dla siebie kęs, który i tak za chwilę zwymiotujemy. I szatan wykorzystuje taką naszą naturę, żeby niszczyć. Żeby niszczyć człowieka, żeby niszczyć Boży lud i żeby niszczyć Boże stworzenie. Ale Bóg jest także w stanie wykorzystywać taką naszą naturę i te nasze grzechy, grzeszne pragnienia, żeby ratować. Ratować ludzi, ratować Boży lud i ratować swoje stworzenie. I historia w Księdze Estery opowiada o takim właśnie ratunku. Fragment, który dzisiaj studiujemy, jest punktem kulminacyjnym księgi, gdzie następuje niespodziewane odwrócenie biegu wydarzeń.
Przypomnę tylko krótko, że od początku księgi czytamy o spisku, który ma zetrzeć żyjący w Imperium Perskim Boży lud z powierzchni ziemi. A jest tak z powodu megalomanii człowieka o imieniu Haman, który ma taką obsesję na własnym punkcie, że kiedy pewien Żyd o imieniu Mordochaj nie chce się przed nim pokłonić, ten postanawia wymordować cały naród żydowski. Trzeba przyznać, że ma chłop rozmach. Jeden gość mu przeszkadzał, a chciał, żeby, żeby jego zabić. Chciał wymordować cały naród. Nasz fragment opowiada, jak Bóg w swojej opatrzności wywraca plan Hamana do góry nogami i realizuje swój plan. Poniża wywyższającego się, a wywyższa poniżonego. O tej Bożej opatrzności, jeżeli Bóg pozwoli, będziemy sobie, będziemy, opowiemy sobie w późniejszych kazaniach. A dzisiaj zwróćmy uwagę na pewien grzech, który jest kluczowy w całej tej historii. Możemy wręcz powiedzieć, że gdyby nie ten jeden grzech, cała historia w księdze Estery nie wydarzyłaby się. I mowa tutaj o ludzkim grzechu niezadowolenia. O niezadowoleniu. I ktoś mógłby pomyśleć, że to jest błaha rzecz. Morderstwo, gwałt, kradzież, czy nawet kłamstwo. To są poważne grzechy, których powinniśmy unikać, ale niezadowolenie? Przecież tego nawet nie ma w dziesięciu przykazaniach. I owszem, grzech taki nie jest wprost nazwany w Biblii grzechem niezadowolenia, ale jeżeli uważniej się przyjrzymy, to zauważymy bardzo wyraźnie jego istnienie. Mały katechizm westminsterski na pytanie numer osiemdziesiąt jeden, czego zabrania dziesiąte przykazanie, czyli przykazanie nie pożądaj żony, nie pożądaj żadnej rzeczy bliźniego, odpowiada w ten sposób. Dziesiąte przykazanie zabrania wszelkiego niezadowolenia z naszego stanu, zazdrości lub odczuwania przykrości z powodu powodzenia bliźniego oraz zabrania wszelkich nadmiernych działań lub afektu względem rzeczy, które posiada nasz bliźni. I przyjrzyjmy się teraz zachowaniu Hamana. To był człowiek, który miał praktycznie wszystko.
Był drugim po królu człowiekiem w kraju. Miał ogromne bogactwo. Miał liczne potomstwo, co było oznaką powodzenia i statusu społecznego. W rozdziale piątym czytamy, że dostąpił też wyjątkowo, wyjątkowego zaszczytu bycia zaproszonym wraz z królem na w pewnym sensie prywatną ucztę do królowej Estery. I to nie raz, lecz dwa razy. Można by powiedzieć prawie, że taki przyjaciel rodziny. Tak myśl, mógł sobie o sobie myśleć. Ale zobaczmy, że w to wszystko nie wystarcza, by dać mu satysfakcję. Przeczytajmy od wersetu dziewiątego, gdzie Haman opuszcza pierwszy bankiet królowej Estery. Werset dziesiąty od dziewiątego. Werset dziewiąty. W dniu tym wyszedł Haman wesół i dobrej myśli. Gdy jednak Haman zobaczył w bramie królewskiej Mordochaja, że nie podniósł się i nie okazał przed nim żadnej obawy, wpadł we wściekłość na Mordochaja. Lecz Haman opanował się i przyszedłszy do domu, sprosił do siebie swoich przyjaciół i swoją żonę Zeresz i chlubił się przed nimi ogromem swego bogactwa i wielką liczbą swoich synów i swoim wyróżnieniem przez króla i wywyższeniem ponad innych książąt i dworzan królewskich, po czym Haman rzekł: tylko króla i mnie, a nikogo poza tym nie zaprosiła królowa Estera na ucztę, jaką przygotowała. A również na jutro jestem do niej zaproszony wraz z królem. Werset trzynasty. Ale wszystko to mnie jeszcze nie zadowala, dopóki widzę Żyda Mordochaja przesiadującego w bramie królewskiej. Wszystko to mnie jeszcze nie zadowala. Chciałbym, żebyśmy teraz na temat tego niezadowolenia właśnie z naszego fragmentu, ze Słowa Bożego, poczynili kilka obserwacji. <clears throat> Czym jest i skąd bierze się niezadowolenie? I kiedy sięgamy do Biblii, to zauważymy, że niezadowolenie wyrasta na gruncie pychy. Niezadowolenie wyrasta na gruncie pychy. Wyrasta na przekonaniu, że zasługujesz na więcej niż masz. Że należy ci się więcej niż mają inni. Pycha to przekonanie, że jesteś kim więcej, kimś więcej niż jesteś, że możesz coś więcej niż możesz i że należy ci się coś więcej niż masz. Ewa, skuszona przez węża, uwierzyła, że może być kimś więcej niż jest, kimś więcej niż człowiekiem. Uwierzyła, że może więcej niż wyznaczył jej Bóg. Uznała, że może tyle, co Bóg. I uwierzyła, że należy jej się więcej niż ma, niż jej zostało dane. To była pycha.
W wyniku czego była niezadowolona z tego, co ma i sięgnęła po to, co nie było jej dane. Nie trzeba być wybitnie spostrzegawczym, żeby dostrzec, jak pysznym człowiekiem jest Haman. Nie jest to przypadek, że kiedy król pyta, co należy uczynić dla człowieka, którego król chce odznaczyć, ten, myśląc oczywiście, że mowa o nim, sięga niemal po godność królewską. Szaty króla, królewski rumak z królewską koroną. I to taki, na który jeździł już król. Królewski rumak z królewską koroną na głowie. I publiczny hołd od ludzi. Haman jest żądny królewskiej chwały. Ale mimo to, że Haman ma niemal wszystko, cały czas jest niezaspokojony, ponieważ niezadowolenie jest jak worek bez dna. Szatan obiecuje nasycenie, a daje tylko nieustanny większy głód i gonitwę za wiatrem, którego przecież nie da się złapać. Szkocki teolog Thomas Boston powiedział kiedyś tak. Diabeł jest najbardziej pysznym stworzeniem i najbardziej niezadowolonym, ponieważ pycha i niezadowolenie mieszkają pod jednym dachem. Pycha i niezadowolenie mieszkają pod jednym dachem. Pycha jest gruntem, na którym wyrasta niezadowolenie, czyli brak satysfakcji z tego, co robi Bóg i co Bóg nam daje. I zobaczmy teraz, do czego niezadowolenie, grzech niezadowolenia może prowadzić. Po pierwsze zwróćmy uwagę, że niezadowolenie zabija radość. Niezadowolenie sprawia, że jesteśmy nieszczęśliwymi ludźmi. Nie potrafimy się cieszyć z tego, co mamy. Haman ma wszystko. Prawie wszystko. Nie ma jakiejś tam godności królewskiej. Ale ma więcej niż człowiek o jego pochodzeniu mógłby mieć. Jest niemal najwyżej postawionym człowiekiem w kraju, któremu z pewnością nie brakuje na chleb. Jednak nie jest w stanie cieszyć się z tego, co ma. Czytamy, że Haman w dziesiątym wersecie sprosił do siebie swoich przyjaciół, swoją żonę Zeresz, chlubił się przed nimi ogromem swego bogactwa. To było takie wymienianie tych pewnych rzeczy, żeby sobie poprawić humor. Wymienia to wszystko. Wielka liczba swoich synów, swoje wyróżnienie u króla i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko to mnie jeszcze nie zadowala. Dopóki widzę Żyda Mordochaja przesiadującego w bramie królewskiej. On nie jest w stanie się cieszyć.
Niezadowolenie zabija naszą radość. Dlatego oczywiście Haman zamierza sięgnąć i po to, i zaspokoić swoją żądzę i zabić Hamana. Niezadowolenie zabija naszą radość z tego, co mamy, ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jest takie powiedzenie: kto nigdy głodu nie czuje, temu i nie smakuje. Niezadowolenie wyrosłe na gruncie pychy doprowadza do tego, że im więcej mamy, tym mniej doceniamy to, co mamy. Zobaczmy też, że niezadowolenie prowadzi do wielu grzechów. Niezadowolenie prowadzi do wielu grzechów. Chęć zaspokojenia własnych pragnień prowadzi do tego, że Haman chce zabić Mordochaja, zabijając przy okazji cały naród żydowski. Niezadowolenie pcha go do morderstwa i ludobójstwa i kradzieży, bo Haman przy okazji chce ograbić Żydów. Jeżeli mielibyśmy użyć jakiegoś innego przykładu z Biblii, król Dawid z powodu niezadowolenia, z powodu swojego nienasycenia chciał mieć Batszebę dla siebie. Była ona mężatką, nie była mu dana przez Boga, ale skuszony jej urodą, z chciwości, z nienasycenia, z niezadowolenia uznał, że takiej pięknej kobiety jeszcze nie miał i chce ją mieć. Chce więcej niż ma i więcej niż może mieć, niż mu jest dane. I ten jeden grzech niezadowolenia był przyczyną wielu kolejnych grzechów. Grzechu pożądliwości, potem grzechu cudzołóstwa, ostatecznie morderstwa męża Batszeby. Niemal jego królestwo się rozpadło z powodu tego jednego grzechu. Ale oprócz tego, że nasze niezadowolenie prowadzi do wielu grzechów, to prowadzi także często do krzywdy innych. Niezadowolenie prowadzi do krzywdy innych. Haman jest chciwy szacunku i chwały i z powodu swojego nienasycenia jest gotowy skrzywdzić miliony ludzi, by dostać to, czego chce. Ale zobaczmy, że nawet kiedy bieg wydarzeń w tej historii odwraca się tak, że nie skrzywdzi on tych, których zamierzał skrzywdzić z powodu tego grzechu niezadowolenia, to nawet wtedy niezadowolenie Hamana doprowadzi do krzywdy innych, ponieważ w wyniku jego spisków ostatecznie zginie cała jego rodzina.
Niezadowolenie często prowadzi do krzywdy wielu ludzi. Jeśli mielibyśmy szukać przykładów w naszym codziennym życiu. Mąż, który zdradza swoją żonę, ostatecznie doprowadza do rozpadu rodziny. Jasne jest, że krzywdzi innych. Krzywdzi swoją żonę, krzywdzi dzieci, krzywdzi rodzinę kochanki. Źródłem tej krzywdy jest jego niezadowolenie. Jego niezadowolenie z jego życia, z jego żony. Nie wiem, czy wiecie, ale są historie prostytutek, które opowiadają o swojej pracy i wyznają, że często miewają klientów, którzy przychodzą do nich wyżalić się. Jak do psychologa. Wyżalić się, jak okropną mają oni żonę, jak bardzo czują się oni nieszczęśliwi. Ich niezadowolenie prowadzi do zniszczenia innych, do krzywdy innych. Żona, która zdradza męża, bo ten stary to tylko od rana do wieczora w robocie siedzi, nie jest romantyczny, nie docenia jej. Żona, która zdradza go, bo zasługuje na lepszego, z powodu swojego niezadowolenia krzywdzi innych. Niszczy relacje, rozbija rodzinę, krzywdzi dzieci. Ostatecznie może dojść do sytuacji, że nasze niezadowolenie nie tylko krzywdzi i niszczy innych, ale krzywdzi i niszczy nas. Może zniszczyć nas całkowicie. Historia Hamana jest tego dobitnym przykładem. Jego niezadowolenie doprowadziło go na szubienicę. Dokładniej to prawdopodobnie skończył wbity na pal. To słowo oznacza dosłownie zawieszenie, ale najprawdopodobniej zawieszenie przez wbicie na pal, bo to było bardzo popularny, popularnym sposobem egzekucji w starożytności. Haman wpadł we własne sidła, które zastawił sobie poprzez swoje niezadowolenie. I dzisiaj też poprzez niezadowolenie ludzie niszczą samych siebie. Niszczymy samych siebie. Zobaczcie, ile osób uzależnionych straciło życie z nienasycenia, z, nie, z niezadowolenia. Ci ludzie wiedzieli, że jeszcze trochę, a wątroba przestanie im pracować. Ale ciągle byli nienasyceni. W końcu wychylili ten jeden ostatni kieliszek, który rozpoczął nieodwracalny proces umierania w męczarniach. Już nie dało się tego uratować. Szacuje się, że w samym dwa tysiące siedemnastym roku na świecie zmarło prawie sześćset tysięcy osób z przedawkowania narkotyków.
Z nienasycenia, z niezadowolenia, z pogoni za czymś, czego jeszcze nie mamy. W dwa tysiące piętnastym roku na świecie ponad miliard osób było zarażonych jakąś chorobą weneryczną, inną niż H I V, z czego ponad sto tysięcy osób zmarło. W dwa tysiące piętnastym na całym świecie. Miliard osób zarażonych jakąś chorobą weneryczną. Z niezadowolenia, z nienasycenia. Niezadowolenie niszczy. Ich niezaspokojenie, niepohamowane pragnienia, niezadowolenie zniszczyły ich. Jak widać, niezadowolenie to jest bardzo niepozorna broń, którą szatan posługuje się, żeby nas kontrolować i niszczyć wszystko dookoła, włącznie z nami samymi. I nie myślmy, że Kościół Jezusa jest wyjątkiem, którego, tego, który, którego ten problem nie dotyczy. Możemy zastanowić się, ile razy słyszeliśmy w Kościele narzekanie, ile razy słyszeliśmy pieśni nie takie, ile razy słyszeliśmy, że pastorowi to w tym tygodniu kazanie tak średnio wyszło. I wiele, wiele innych, innych słów wyrażających nasze niezadowolenie. Ja muszę przyznać, że studiowanie tego fragmentu, tego tematu lekko mną wstrząsnęło i sprawiło, że bardzo poważnie zacząłem analizować własne życie i identyfikować w nim grzech niezadowolenia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jakim cudem do tej pory nie zauważyłem tego w Biblii. I, i nie mam pojęcia, jakim cudem do tej pory Kościół tak mało o tym mówi. Każdy z nas oczywiście w pierwszej kolejności musi sam sobie przeanalizować własne skłonności i sam sobie postawić odpowiednią diagnozę. Jeżeli niezadowolenie, narzekanie, marudzenie, brak radości wypływają z nas, to musimy przyjąć gorzką tabletkę krytyki i diagnozę, że jesteśmy po prostu pyszni. Ponieważ, tak jak powiedzieliśmy, niezadowolenie wyrasta na gruncie pychy. Te dwie rzeczy idą ze sobą w parze. Lekarstwem na tę chorobę jest po prostu pokora i zadowolenie i wdzięczność. Ja wiem, że to brzmi bardzo banalnie, ale tak po prostu jest.
Nie myśl o sobie, że jesteś kimś więcej niż jesteś i że możesz coś więcej niż możesz i że zasługujesz na więcej niż masz, a niezadowolenie nie będzie miało gruntu do kiełkowania i rozwoju, ponieważ niszcząc w sobie pychę, niszczysz w sobie grunt, na którym to niezadowolenie wyrasta. Niedawno wydanej, w niedawno wydanej książce W poszukiwaniu zadowolenia Nancy Wilson pisze tak. Zadowolenie to umiejętność radowania się Bożą wolą we wszelkich sytuacjach, niezależnie od tego, czy są łatwe, czy trudne. Chociaż łatwo to zrozumieć, z pewnością niełatwo to zrobić. Dlatego potrzebujemy lekcji, by nauczyć się tej umiejętności. Potrzebujemy też nauczyciela, którego bez wątpienia mamy, mamy w Panu Jezusie. Koniec cytatu. Jeżeli chcemy doskonałego przykładu do naśladowania w tej dziedzinie, w dziedzinie zadowolenia, to musimy patrzeć na Jezusa, z którego ust nigdy nie padły słowa narzekania, słowa niezadowolenia. On zawsze modlił się do Ojca w sytuacjach, które przeciętny człowiek uznałby za jakieś szaleństwo. Modlił się do Ojca i mówił: dziękuję Ci, Ojcze, wywyższam Ciebie za to, że na przykład zakryłeś te rzeczy przed pewnymi osobami, a objawiłeś je prostaczkom, tak? Musimy patrzeć na Jezusa, który na krótko przed ukrzyżowaniem modlił się do Boga tak. Ojcze mój, jeśli nie może mnie ten kielich minąć, żebym go pił, niech się stanie wola Twoja. I to są kluczowe słowa. Niech się stanie wola Twoja, nie moja. Ja nie mówię oczywiście, że Jezus był zadowolony z woli Ojca w takim sensie, że w radosnych podskokach biegł na krzyż, bo to nie jest tak proste, ale był zadowolony pokornie. Wola Ojca mu wystarczała i nie ośmielił się sięgnąć po więcej. Odwracając tym samym postępowanie człowieka w raju, któremu wola Boga nie wystarczała, które sprowadziło na świat nieszczęście, zniszczenie. Po więcej w tym temacie, w samej temacie samej walki z niezadowoleniem, odsyłam do tej książki, zachęcam do przeczytania. Można to przeczytać w jeden dzień. A teraz chciałbym, żebyśmy zakończyli słowami, które myślę, że bardzo łatwo będzie nam zapamiętać i które mogą stać się dla nas doskonałą bronią w walce z pychą i z niezadowoleniem. Chciałbym, żebyśmy spróbowali to zapamiętać.
Pycha i niezadowolenie mówią, zasługuję na więcej niż Bóg mi dał. Pokora i zadowolenie mówią, Bóg dał mi więcej niż to, na co zasługuję. Pycha i niezadowolenie mówią, zasługuję na więcej niż Bóg mi dał. Pokora i zadowolenie mówią, Bóg dał mi więcej niż to, na co zasługuję.